Czytanie z Ewangelii według świętego Jana. Onego czasu najwyżsi kapłani umyślili zabić także i Łazarza, bo wielu Żydów odstępowało z jego przyczyny i wierzyło w Jezusa. A nazajutrz wielka rzesza, która była przyszła na święta, gdy usłyszała, że Jezus zdąża do Jerozolimy, nabrała gałązek palmowych i wyszła na jego spotkanie, wołając: Hosanna, błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie, król izraelski. A Jezus znalazł osiołka i wsiadł na niego, jako napisano: Nie bój się, córko Syjonu, oto król twój przybywa siedząc na oślęciu. Tego z początku nie rozumieli uczniowie Jego, ale gdy był Jezus uwielbiony, wówczas przypomnieli sobie, że tak było o nim napisane i że tak mu uczyniono. Dawała przeto świadectwo rzesza, która z nim była, gdy wywołał z grobu Łazarza i wskrzesił go z martwych. Dlatego rzesza wyszła na jego spotkanie, bo słyszeli, że on ten cud uczynił. Faryzeusze zaś mówili między sobą: Widzicie, żeśmy nic nie dokazali, oto cały świat poszedł za nim. Byli także i niektórzy poganie między tymi, którzy przybyli na święta, aby hołd złożyć Bogu. Ci tedy zwrócili się do Filipa, który był z Betsajdy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy zobaczyć Jezusa. Poszedł Filip i powiedział Andrzejowi, Andrzej zaś i Filip powiedzieli Jezusowi. A Jezus odpowiedział, mówiąc: Przyszła godzina, aby uwielbiony był Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszeniczne wrzucone w ziemię nie obumrze, samo zostanie, lecz jeśli obumrze, wiele owocu przynosi. Kto miłuje życie swoje, straci je, ale kto ma w nienawiści życie swoje na tym świecie, na żywot wieczny zachowa je. Kto by chciał mi służyć, niech mnie naśladuje, a gdzie ja jestem, tam będzie i sługa mój. Jeśli kto służyć mi będzie, uczci go Ojciec mój. Teraz zatrwożyła się dusza moja. Może mam powiedzieć: Ojcze, wybaw mnie od tej godziny, ale wszakże przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, uwielbij imię Twoje. I stał się głos z nieba: i uwielbiłem, i jeszcze uwielbię. A rzesza, która stała i słyszała, mówiła, że zagrzmiało, a inni mówili, że anioł do niego przemówił. Odpowiedział Jezus, mówiąc: Nie dla mnie stał się ten głos, ale dla was. Teraz jest sąd świata, teraz książę tego świata precz wyrzucony zostanie, a ja, gdy nad ziemię podwyższony będę, wszystko do siebie przyciągnę. A mówił to, oznajmując, jaką śmiercią miał umrzeć. Odpowiedziała mu rzesza: My słyszeliśmy z zakonu, że Chrystus trwa na wieki, a jakoż ty powiadasz, że trzeba, aby podwyższony był Syn Człowieczy?
Któż to jest Syn Człowieczy? Rzekł im tedy Jezus: Jeszcze tylko krótko światłość będzie pośród was. Chodźcie, póki światłość macie, aby was ciemności nie ogarnęły, a kto w ciemności chodzi, nie wie, dokąd zdąża. Dopóki światłość macie, wierzcie światłości, abyście synami światłości byli. To powiedział Jezus i odszedł, i ukrył się przed nimi.